Dzień dobry, nazywam się Dariusz Tubis. Znajdujemy się na terenie gospodarstwa rolnego w Juszczynie, koło Środy Śląskiej. Gospodarstwo liczy sześćset czterdzieści hektarów. Specjalizujemy się głównie w produkcji roślinnej, chociaż posiadamy szczątkową hodowlę trzody chlewnej. Główne uprawy to zboża, rzepak, kukurydza i soja. Produkt Mocbakter stosuję drugi rok w gospodarstwie. No, w pierwszym roku wspaniale zdały egzamin, z tym, że podkreślam, wtedy nie było presji akurat chorób grzybowych. No, ten rok był już troszkę inny, było dużo wilgoci, jeżeli chodzi o maj, czerwiec i również Mocbakter zdał egzamin. Pszenice były zdrowe do samego zbioru.
W swojej ofercie firma Osadkowskich posiada dwa innowacyjne produkty, Mocbakter F i Mocbakter F plus. Wchodzą one w skład technologii opartej na osłonie bakteryjnej. Preparaty te różnią się między sobą ilością szczepów bakteryjnych. Preparat Mocbakter F posiada ich dziesięć, natomiast preparat Mocbakter F plus posiada ich jedenaście, w tym jeden szczep promieniowca. Technologię Mocbakter polecamy wszystkim rolnikom, którzy chcą na swoich plantacjach ograniczyć stosowanie preparatów chemicznych na rzecz preparatów biologicznych wspierających zdrowotność roślin. Mnogość szczepów zawartych w preparatach Mocbakter umożliwia aktywność w różnych warunkach temperaturowych i wilgotnościowych, co zapewnia pełne działanie tych preparatów. Produkty Mocbakter stosujemy we wszystkich uprawach zbóż, zarówno jarych, jak i ozimych. Stosujemy je dodatkowo również w kukurydzy. Celem jest ograniczenie rozwoju grzyba z rodzaju Fusarium, a tym samym wytwarzanych przez nich mykotoksyn. Mechanizm działania produktów Mocbakter oparty jest na efekcie zajętego miejsca. Bakterie, zasiedlając roślinę, tworzą osłonę bakteryjną, która wypiera patogeny grzyba. Dlatego też ważne jest stężenie produktu bakteryjnego, aby stworzyło na powierzchni roślin barierę przeciwdziałającą rozwojowi grzyba.
Korzyściami stosowania preparatów Mocbakter są przede wszystkim niekwestionowana zdrowotność roślin przy ograniczeniu stosowania środków chemicznych, zwiększenie bioróżnorodności bakterii w łanie i w glebie, lepszy rozkład resztek pożniwnych i wspieranie rozwoju systemu korzeniowego przede wszystkim jesienią, ale również i wiosną. W ostatnich latach mamy do czynienia z długimi jesieniami, ciepłymi zimami, co wpływa na rozwój patogenów. Aby temu zapobiec, proponujemy zastosowanie preparatów Mocbakter już jesienią, aby utrzymać rośliny w dobrej kondycji i zdrowotności. Technologię Mocbakter możemy stosować również wiosną w postaci dwóch, trzech zabiegów, wyprzedzających o siedem do dziesięciu dni typowe zabiegi pestycydowe. Zabiegi z produktów Mocbakter stosuje się nalistnie. Do przygotowania cieczy roboczej należy użyć od dwustu do pięciuset litrów wody, w zależności od powierzchni roślin i gęstości łanu. Ważne jest, aby roztwór cieczy roboczej przygotować na dwie godziny przed wykonanym zabiegiem. W środowisku wodnym bakterie uaktywniają się, przechodząc z formy przetrwalnikową w formę aktywną. Więcej informacji na temat stosowania produktu mogą otrzymać Państwo od doradców firmy Osadkowski.
Ze stosowania y, produktu Mocbakter jestem bardzo zadowolony. No, zauważyłem takie, y, takie plusy tego produktu, że y, w ubiegłym roku, kiedy w czasie suszy słoma, y, kłosy się źle wy-, wymłacały, to po bakteriach wymłacały się do końca, nie było tych plewek zaschniętych. Słoma po skoszeniu miała piękny żółty kolor, czyli, y, działanie tych bakterii było dłuższe, nie widać było grzybów na słomie. Y, w tym roku bakterie również zdały egzamin. Y, pszenice były zdrowe, tak jak już powiedziałem, do samego końca, także na pewno w przyszłym roku użyję ten produkt. Oczywiście po drugim roku stosowania, y, poleciłbym innym, y, gospodarstwom do stosowania tego produktu na próbę, jak się przekonają, a jestem pewny, że się przekonają tak jak, y, ja, także na pewno będą stosować, tym bardziej, że przed nami, y, jest, y, zwiększenie obszaru upraw ekologicznych, które, y, prędzej czy później wyj-, y, wyjdą w zarządzeniach Unii Europejskiej.